Siemaneczko, z tej strony Damian Hubos, a dzisiaj się pogramy w taką gierkę pod tytułem Red Crulite, w, którą, w której już mam jedenasty level. Po prostu chciałem coś innego nagrać, a nie ciągle Minecraft, Minecraft, Minecraft. Też się pojawi na moim kanale Battlefield cztery i wiele innych gierek, to może czekajcie sobie, najpierw broń zmienimy. Okej. Zejdziemy na arenę. O, na moją ulubioną. O rany, pełna. Niech to. No to idziemy na inną. What? No serio. Może ja zrobię cięcie i zobaczymy się, jak już wejdę na arenę. Oto ze dwóch. Dobra, już jesteśmy na arenie. To jest arena Island X. Tam widzimy. Mamy mm, tutaj samochód. Będziemy mogli do niego wsiąść. Nie chcę. Aha, i chciałem was przeprosić za to, że w zeszłym odcinku y, było widać, jak użyłem y, tam. Wy mogliście to nazwać cheatem, ale ja nie cheatowałem, tylko sprawdzałem, czy tą rzecz można yy, zrobić. I nie pamiętałem, jak się to w opcjach Too Many Items robi, że możemy sprawdzać, jak, yy, jak możemy właśnie sprawdzić, jak to się robi. I to mi nie wychodziło, dlatego was przepraszam. Większość z was mogło uznać, że to były jakieś cheaty, a że ja cheatuję czy coś. Nie, ja nie cheatuję. Uhuhu, ale go zjechałem. Mm, tak jak mówiłem, chciałem w inną gierkę zagrać też. No, jak ekran będzie mniejszy na YouTube, to strasznie was przepraszam za to. Aha, i chciałem wam powiedzieć, że ten Battlefield y, y, pojawi się na moim kanale, tylko po prostu Lol, ja przez drzewa przejeżdżam. Tylko po prostu na razie nie, bo jakbym go nagrał, to by były straszne lagi, tak jak u Klabera. T V na odcinku. I szmat. Dobra. Dede, dede. Dede. Aj, już pierwszy raz. Mój pierwszy dead. O rany, ale ja mam mało F P S-ów, to przy tym nagrywaniu tak mam. Wejdźmy do gry. Gra jest też ogólnie dostępna na Facebooku, ostatnio patrzałem. Czekaj, czekaj, ja też! Okej. Uuu, mam działko. Lecisz! Aha, ja mam lecieć. Ja czy on leci? Aha, on. Bo jak ja bym leciał, to by się to dla nas źle skończyło, bo ja nie umiem latać helikopterem w tej grze. Aha, i jak będziemy nagrywać Battlefielda, to będzie troszkę kampanii i troszkę multiplayer. Mm, kampanię już chyba, no, nie jest problem, że zacznę też nagrywać, jak ogarnę, ogarnę te lagi i jak ogar... Wygraliśmy? Nie, przegraliśmy. Jak ogarnę też yy, kampanię, w kampanii jedną misję, to jest trudno. Aha, i przepraszam, jak będzie mały ekran na YouTubie, bo tego mam to zmniejszone, bo jakbym miał to na całym, na cały ekran, to wy byście tego nie widzieli, dlatego yy, zmniejszyłem to, żeby sobie tego. <coughs> Rady. Ja chcę do niebieskich. No dobra, przegramy i tak. To nie wiem. No bo ten sobie tak pomyślałem, a, że coś nagram nowego. No i nagrałem, no bo co, ten Minecraft, Minecraft i zesrać się już można. A kurde, nie mam granatu. No trudno.
Dobra, wejdźmy sobie na dach. Jeszcze nie wiem, czy puszczę ten filmik na YouTube. Jest! Tak. Jak? Kolejny szlak. Przegrali. <laughs> Nie. Dobra, teraz wbijam do niebieskich. Wykoksimy ich. Mm, bez skojarzeń. Bo wielu z was mogło się skojarzyć, wykoksimy ich. Albo też yy, ostatnio oglądałem taki filmik. To był chyba gościu z Ameryki, yy, gdzie zgarnął chyba sześć milionów widzów, a miał tylko trzydzieści filmików, yy, bo tam se robił jaja z takich teledysków, na przykład, nie, dzwonił do ludzi i i tamtego yy, i robił sobie z nich jaja. Co robi jaja i ty, pod tym odcinkiem było kilka milionów wejść, nie? No to nie wiem. To chyba by byłoby na tyle w tym odcinku. To na razie. Dobra, to nie był koniec odcinka, jeszcze nagramy z trzydzieści sekund, coś koło tego. I se jeszcze troszkę pogramy. My jesteśmy, aha, w niebieskich. No, nie. Zawsze się. Zawsze w jakiej ja jestem drużynie, to musimy przegrywać. A na odcinku jak jestem w jakiejś drużynie, to zawsze wygrywamy. Nie. Czekaj, jak ja powiedziałem, że jak na odcinku ja jestem, to ja, przeg- ja wygrywam czy przegrywam? Dobra, nieważne. Mniejsza z tym. Tam widzę na mapce jest gościu. Ale gierka tak spoko, dla zabicia czasu jest idealna, taka, taka. Jak mi się nudzi, zawsze w nią pykam. W Battlefieldzie ogólnie jestem tam na jakiejś arenie i tam... Mm, nie mo y, w kampanii nie mogę przejść jednej. Dobra, to chyba było, by było na tyle w tym odcinku. To, to wszystko. Na razie trzymajcie się i cześć. Na razie.